Dzień dobry. Proszę Państwa, dzieje się na rynku rzecz dziwna w kontekście rzeczoznawstwa i materiałów, które mają pomagać rzeczoznawcom w pracy albo wręcz tą pracę umożliwiać. Chodzi o ekspertów diamentów. Eksperci diamentów do oznaczenia barwy diamentów mogą używać wyłącznie naturalnych diamentów, nazywanych masterstone. To są kamienie, które mają pewne szczególną jakość. One mogą mieć jakość większą niż ta szczególna wyznaczona przez standard GIA, ponieważ właścicielem standardu oznaczenia barwy od D do Z jest GIA. Oni to stworzyli. Dokładnie zajmował się pan Lidycoat tym w latach 50. i później 60. Stworzył tą normę specjalnie po to, żeby nie było kolizji oznaczeń. Barwa zaczyna się od D, dlatego że wcześniej handlarze w branży używali określeń barwy A, AA, AAA, A i tak dalej, AA+, A+, A- i po to, żeby B i C oczywiście, również C+, C-, to były te barwy najgorsze i po to, żeby nie było konfliktu oznaczeń, żeby nie było kolizji, Lidycoat wymyślił, że skala barw GIA będzie zaczynać się od barwy D, czyli diamenty bezbarwne. I po to, żeby móc oznaczać barwę, zgodnie z tym, co podaje GIA, jeżeli chcesz używać naszą normę, to musisz mieć do tego diamenty porównawcze. Diamenty porównawcze to są kamienie o odpowiednich parametrach i odpowiedniej barwie, która zamyka się tam w pewnych granicach wokoło tej barwy granicznej, rozdzielającej pomiędzy poszczególnymi barwami poszczególnych rodzajów. No i to jest jasne. GIA jasno mówi, że to nie mogą być żadne inne kamienie, te kamienie porównawcze to muszą być diamenty naturalne. Tak jest powiedziane w zaleceniach GIA, czyli tak jest w normie. Nie wolno używać kolorymetrów, nie wolno używać jakichś tam kamieni innych, innego rodzaju, nie wolno używać diamentów syntetycznych. Dlaczego?
Dlatego, że aktywne centra barwne wewnątrz diamentów w różny sposób oddziaływują ze światłem i oddziaływania poszczególnych centrów barwnych w różny sposób odbierane są przez oko. I jeżeli będziemy mieli powiedzmy trzy centra barwne jednego rodzaju w jakimś obszarze i obok tego obszaru znajdzie się inne miejsce, w którym jest centrum barwne, aktywne centrum barwne innego rodzaju, wtedy możemy zobaczyć, oko ludzkie zobaczy inną barwę niż będą to widziały kolorymetry i to będzie barwa inna niż wynikająca z użycia jakichś tam składników barwiących w kamieniach syntetycznych, na przykład w syntetycznych cyrkoniach, które są często używane, zresztą bezpodstawnie, bez żadnego powodu są używane do tego. No i teraz na to wszystko AGA, czyli to jest Accredited Gemological Association, to jest ze Stanów Zjednoczonych stowarzyszenie, oni organizują targi w Tucson. Razem z firmą Stuller podpisała taką notę o współpracy, czy umowę o współpracy, która sprawi, że Stuller przy pomocy GCAL organizowanego przez Sarin, czyli wytwórcę sprzętu do oceny i obróbki diamentów, mają wprowadzić na rynek nowe zestawy, zestawy hybrydowe, zestawy do oceny barwy diamentów, zestawy kamieni porównawczych, które będą zrobione w ten sposób, że kamienie o barwie wysokiej będą wykonane z diamentów syntetycznych, barwy niskie, barwy słabe, słabo wyceniane przez rynek będą wykonane z diamentów naturalnych. I znaczy te kamienie porównawcze będą z diamentami naturalnymi, kamienie porównawcze te lepszej jakości mają być diamentami syntetycznymi, przy czym diamenty syntetyczne nie mogą być diamentami porównawczymi i to jest dziwne. Do tego jeszcze zostanie to, znaczy mówi się, że to będzie dlatego, żeby można było sobie taniej kupić taki zestaw. Takie zestawy są horrendalnie drogie. Pokazywałem Wam swoje zestawy, mówiłem kiedyś, ile to kosztuje. To są gigantyczne pieniądze. Najdziwniejsze jest to, że oni chcą zrobić to dokładnie odwrotnie. Oni chcą to zrobić z powodu kosztów, no bo wiadomo, kamienie żółte są tanie, kamienie białe, te które mają barwy bliższe bezbarwnego, są tańsze. Więc oni Zastępując w takim zestawie drogie kamienie kamieniami tanimi, syntetycznymi, redukują cenę. Tylko że te kamienie syntetyczne nie nadają się do oznaczenia barwy. Dlaczego? Dlatego, że kamienie syntetyczne są wybielane w ten sposób, że do nich dodawane są pewne czynniki, które wpływają na ogólny odbiór barwy przez oko, a nie są to te centra barwne, które występują w diamentach naturalnych. W związku z tym barwa ma inne pochodzenie, czyli taki kamień syntetyczny już nie nadaje się do tego, żeby być kamieniem typu Masterstone, czyli kamieniem do oznaczenia barwy. No tutaj dziwna jest to konstrukcja, to jest chyba po prostu nastawione znowu na to, żeby dobrze zarobić na ekspertach, czy na ludzie, którzy chcieliby być ekspertami na skróty i nie wydawać tyle pieniędzy, ile trzeba wydać na to, żeby być ekspertem diamentowym z prawdziwego zdarzenia, czy żeby w ogóle móc mówić o sobie, że się jest ekspertem i że się prowadzi działania w kierunku oceny barwy kamieni, no bo generalnie jeżeli nie mamy tego rodzaju narzędzia, to nie mamy prawa w żadnym wypadku powiedzieć, że kamień jest na przykład barwy E. Nie mamy takiej możliwości. Jedyne, co możemy zrobić, możemy to ocenić na oko. GIA daje technologię, może nie technologię, a procedurę, według której możemy ocenić, że dany kamień jest z zakresu barwy od D do E. I do tego jest procedura, można ją wykonywać, jeżeli nie mamy kamieni porównawczych, jeżeli mamy jakieś właśnie takie trefne kamienie porównawcze typu cyrkonia porównawcze albo tak jak w tym przypadku to będą jakieś hybrydowe zestawy, no to wtedy będzie można powiedzieć, że to są kamienie z zakresu barwy od D do E, ale to nie jest żadna ocena, tylko to jest szacowanie, co najwyżej. No i cóż, no dziwnie to wygląda, bardzo dziwnie. Z drugiej strony jest to potrzebne w tym momencie, dlatego że AGS, czyli American Gem Society, zaprzestało certyfikacji kamieni z powodu trudności w zdobywaniu tych kamieni. Sarin ma dostarczyć technologię, która będzie wybierać kamienie automatycznie. Spośród dużych zestawów kamieni będzie wybierać kamienie porównawcze i to się uprości, ta technologia. Będzie to łatwiejsze, dlatego że bardzo często do tej pory zdarzało się tak, że ktoś wytypował sobie kamień, że na przykład ten kamień ma barwę tam, załóżmy H, wysyłał go do GIA po to, żeby dostać stosowny dokument, że on ma taką barwę. Z GIA odsyłano, że to niestety tak nie jest, że to nie jest Masterstone, że on ma tam jakąś barwę, ale to nie jest kamień Masterstone, a i tak trzeba było zapłacić za certyfikację, bardzo drogą.
Więc to teraz Sarin ma ułatwić. Natomiast zamiast wejść w kooperację z jakąś dużą szlifiernią diamentów, tak żeby uzyskiwać diamenty o takiej jakości, jaki powinien mieć zestaw, jaki powinny przynależeć do zestawu kamieni porównawczych, tylko robić to taniej, żeby na przykład zestaw porównawczy nie kosztował załóżmy, nie wiem, 50-60 tysięcy złotych, tylko żeby kosztował 40 tysięcy. I po prostu był w ten sposób, był tańszy, no to usiłuje się zrobić jakąś hybrydę, która będzie bardzo tania, ale tak naprawdę nie będzie pozwalała oceniać barwy i to właśnie w tych obszarach, w których jest to najważniejsze, jest to kluczowe, dlatego że tam kamienie są najdroższe. Bo różnica pomiędzy diamentem barwy D a F jest dużo większa niż różnica barwy pomiędzy diamentem N i na przykład K. To jest procentowo może ta różnica nie jest wielka, natomiast w dolarach to wychodzi naprawdę dużo i właśnie tam, gdzie potrzebna jest największa dokładność, najlepsze kamienie, tam ci, którzy będą mówili o sobie, że są ekspertami, ale niestety nie mają narzędzi odpowiednich, będą używać narzędzi, które mogą wprowadzać w błąd i mogą robić zamieszanie na rynku. Dziwne. Zobaczymy, co z tego wyniknie, zobaczymy, czy te zestawy rzeczywiście wejdą na rynek. Ostatnio mamy sporo takich inicjatyw, które na rynku się nie pojawiają. Przedstawiane są różne prototypy sorterów do diamentów, przedstawiane są prototypy urządzeń, które oceniają czystość, przedstawiane są różne inne prototypy urządzeń, które potem okazują się, że rynek to odrzuca. Zobaczymy, jak będzie w tej sytuacji, czy uda się to wprowadzić, czy nie. Mam nadzieję, że to będzie tylko jakiś pilotażowy program, który pozwoli firmie Sarin rozwinąć technologię oceny barwy diamentów i dzięki temu na rynku będą mogli wprowadzić na rynek większą ilość zestawów porównawczych, ale takich, jakich wymaga norma GIA, bo inaczej będzie działo się to, co się dzieje w materiałach dostarczonych Wam. Pokazywałem certyfikat IGI, w którym kamień jest oceniony znacznie za wysoko. Pokazywałem, jak to wyznaczyć i jak działają, jak na przykład działa kolorymetr na ten kamień. Co pokazuje kolorymetr? Kolorymetr w ogóle pokazywał totalne głupoty w porównaniu z tym, co można wyczytać z kamieni porównawczych. Sprawa istotna.
Zobaczymy, co z tego będzie. Ostatnio w branży dzieje się bardzo dużo. Ciekawe, czy to kryzys wymusza te dziwne zachowania, czy po prostu taka jest kolej rzeczy, że co jakiś czas jakaś dziwna inicjatywa na rynku musi się pojawić. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.